Yo, siemano, z tej strony Rafał Kwiego, ze mną jest Tym trzy K Podłoga Poland.
Zmieni ten nick. Zmieni ten nick. Tak, jestem, dzień dobry.
Y, y, ja go będę nazywał Skisly. Y, no i tak, no i zaczynamy. Dzisiaj gramy w Keep Talking and Nobody Explodes. Ja pierwszy będę podawał y, Skislakowi od, odpowiedzi i tak będziemy grali na zmianę.
Dobra, startuję, zamknij się już. Dobra, zamknij, zamknij dupę.
Y, dobrze, zacznijmy, więc zacznij ty.
Kable.
Mhm.
Trzy.
Mhm.
Czerwony, biały, żółty.
Mm, masz niebieskie?
Nie.
To przedni ostatni.
Dobra. Ekranik z liczbami.
O kurde, jak mi tak laguje ta strona trochę, to będzie ciężko. To poczekaj, aż zjadę. Ja już z...
Dobra, dawaj.
zjeżdżam. No czekaj, no muszę to znaleźć teraz.
Bo czas leci.
Yy... Ale z cyfrą czy z, czy z tymi hasłami?
Z cyfrą.
Gdzie to jest? To musiałem przejechać. Są te kable potrójne. Są te kable pionowe. To jest alfabet Morsa. Dobra, ja mam.
Jeden.
Yy, naciśnij przycisk na drugiej pozycji.
Dwa.
Naciśnij przycisk na tej samej pozycji co w etapie pierwszym, czyli na drugiej.
Dobra. Trzy.
Naciśnij przycisk na, na trzeciej pozycji.
Mm. Trzy.
Naciśnij przycisk sto, na tej samej pozycji co w etapie drugim, czyli na drugiej pozycji.
Trzy.
To jest piąty etap, tak? Tak.
Tak, ostatni.
Yy, trzy.
Mhm.
Naciśnij przycisk z tą samą cyfrą co w etapie czwartym, czyli z tą samą cyfrą co przed chwilą.
A ja mam to wiedzieć. Źle. O kurde no! No cztery.
Masz sklerozę. Dobra, no. Jeszcze raz.
Tam sklerozę. Cztery.
Yy, na czwartej pozycji.
Trzy.
Na, na pierwszej pozycji.
Jeden.
Yy, przycisk z tą samą cyfrą co w etapie drugim, czyli przed chwilą.
Dobra, będę to pamiętał. Mhm.
O.
Źle. Trzy.
Na trzeciej pozycji. Musisz zapamiętywać właśnie, o to chodzi w tym.
Ja nie mogę zapamiętać. Cztery.
Przycisk na, na tej samej pozycji co w etapie pierwszym, czyli na...
Dobra.
na, na.
Cztery.
Przycisk, yy, naciśnij przycisk z cyfrą cztery.
Jeden. Dobra, wybuchło.
A, no to fajnie. Dobra, to teraz moja kolej w takim razie. Więc odpalamy pytanie i teraz czy widać? Pytanko. Widać, tylko muszę naprawić ekran. Już naprawiam ekran. Chwila i teraz zablokuję sobie tylko. Yy, Okej, to wybieram bombę. Niech będzie ukryta wiadomość.
Wybieraj jaką chcesz.
pięć minut, trzy moduły, trzy pomyłki.
Dobra. Dawaj.
Już ci mówię, tylko niech mi się załaduje bomba, bo jest czarno. Yy, kable, kable, kable.
Idę.
Cztery. Nie ma żółtych, nie ma czarnych.
Ej, kolory.
Yy, dwa czerwone, dwa niebieskie.
Nie masz żółtych? Okej. A nie masz... Okej. Mm. Występuje więcej niż jeden czerwony przewód. I ostatnia...
I, i są dwa czerwone.
Jaka jest twoja cyfra numer y, seryjnego? Jest nieparzysta.
Jest parzysta.
Czy jest parzysta?
Mhm.
Mhm, to nie. Jeden niebieski przewód. Masz jeden... Nie, nie masz. W... Żółtego.
Nie ma żółtego.
Drugi przewód. Drugi przewód.
Drugi?
Mhm.
Dobrze. Simon mówi.
Taka, muszę zjechać. Dobra, mam.
Yy, Je, zawiera samogłoskę, zero pomyłek i świeci mi się zielony.
Żółty.
Dobrze. Yy, zielony, yy, zielony, niebieski.
Żółty, czerwony.
Okej. Okay. Bo jak się powtarzają, to klikam to samo. Czerwony.
Niebieski.
Okej. Dobrze. Yy, tego, jak to się nazywało? Alfabet Morsa.
No to zrobimy to.
Okej.
A ja nie, nie rozumiem, o co w tym chodzi. I tak. Zainterpretuj sygnał w alfabecie Morsa przez migające światło, które literuje jedno słowo. Nie wiem,
No tak jak ci mówię, czy jest długie światło, czy krótkie, i to możesz podać, jaka to jest litera. I na tą literę podać mi słowa i na jakiej częstotliwości.
Krótki błysk Krótki błysk reprezentuje kropkę. Długi błysk reprezentuje kreskę. Pomiędzy literami występuje długa przerwa. Bardzo długa przerwa. Mhm.
No to mów.
No to tak, mam długi, krótki, krótki, nie, długi, krótki, długi, krótki, długi,
Czekaj, długi, krótki, długi.
krótki, długi, długi, krótki, krótki, krótki.
Długi, krótki. Czekaj, długi, krótki, długi, krótki, krótki. Tak?
Długi, krótki, długi, krótki, długi, długi, krótki, krótki, krótki.
No.
I tam dalej już nie wiem, co jest. Na tą pierwszą literę, czyli długi, krótki, długi. I tam musisz znaleźć, jaka to jest litera i na tą literę podać mi słowa. Znaczy podać mi częstotliwość, na którym są te słowa i ja muszę sprawdzać, czy jest dobrze.
A nie ma takiego długiego.
No, bo to jest literami podawane.
Tutaj.
Sprawdź, czy jest długi, krótki, długi.
No.
Pasek, kropka, pasek.
Długi. Sam? Aha, pasek, ale tylko?
Tak, i tam będzie litera pod stoim i tam po prawej masz tabelkę z tymi, z tymi yy, cyferkami.
Czekaj, muszę znaleźć pod nią.
Są cyfry czy liczby? No z tą literą, z tą, z tą literą będziesz miał, będziesz tam na tą literę się będą zaczynać słowa i mi będziesz miał powiedzieć częstotliwość.
Pasek, kropka, pasek. Pasek, kropka, pasek, pasek. Ja nie widzę pasek, kropka, pa... Dobra, nie, nie mam.
No to, no to dwadzieścia.
Nie, nie mam.
No poszukaj, znajdziesz.
No nie ma pasek, kropka, pasek.
Znajdziesz.
Dobra, mam.
Jaka to jest litera?
K. K. I co teraz?
No, no i na tą, no i na te A, czy tam jakie tam miałeś, szukasz tam po prawej teraz tabeli, na, na której się zaczyna na A i mi podać częstotliwość.
No, no to kakao. Kakao. trzy przecinek pięć dwa dwa megaherca. M H jakoś tak.
Źle.
No, no jakże.
pięćdziesiąt sekund.
No ale, no ale tak. No.
No to podaj jakieś inne słowo na A.
Na K.
No to szybko!
A nie ma.
Jak to nie ma?
Nie ma na K innego.
To któreś słowo, które zawiera K?
Aha, która zawiera K.
Na, na końcu albo gdzieś.
No to rzeka.
No to na jakiej to jest częstotliwości?
O trzy pięć trzy dwa.
trzy, pięć, trzy, dwa. Źle.
No to nie rozumiem.
Dobra, end. dziesięć sekund.
No ja tego nie rozumiem.
Próbuję losowo. Źle. Myślałem, myślałem, że mi się uda.
Ja tego nie rozumiem. Dobra, jeszcze raz. To.
Dobra. I ostatni raz, ostatni raz, bo ja będę musiał kończyć.
Już włączyłem. Mhm. Mhm. Okay.
Yy, dobra, czy już na O B S zmieniam na przechwytywanie o.
Dobra, dobra, bo ja już, ja już włączyłem. Ja już włączyłem.
No tak, no tak, już mam.
Dobra, kable.
Kable, no.
Raz, dwa, trzy, sześć.
Mhm.
Biały, czarny, biały, czarny, biały, biały.
Masz żółty?
Nie. Biały, czarny, biały, czarny, biały, biały.
Zawrzyj się!
Nie masz czerwonych?
Nie.
No to ostatni.
Dobra. Simon mówi.
Y, czy zawiera samogłoskę?
Czekaj. Mm.
Jaki ci miga?
Dobra. Zielony.
Zielony i zawiera samogłoskę, tak?
Nie, nie zawiera.
No to jak ci zielony miga, to zielony.
Mm. Dobra. Zielony, zielony, yy, niebieski.
Y, Zielony, zielony, żółty.
Dobra. Labirynt.
A to zrobiłeś. Czekaj, to sobie muszę zjechać tak szybciej.
Labirynt.
No.
To tak, pierwszy kwadracik niebieski jest na na E dwa.
No.
Drugi jest na B cztery.
Dobra, to widzę. Gdzie jesteś i gdzie jest twój cel?
Mój cel jest na A trzy, a ja jestem na C jeden.
Mhm. No to lewo,
Mm.
w dół,
Mm.
w lewo i w dół.
Dobra, koniec.
Nice.